Cześć, mam na imię Dorota i chciałabym Ci zająć tylko 5 minut. Proponuję Ci 3 ćwiczenia na 7 dni w tygodniu. Do dzieła! Nasze pierwsze ćwiczenie to rolowanie. Ok, zaciśnij bardzo mocno pośladki. Zaktywuj już swój brzuch, czyli poczuj, jak bardzo mocno pracuje. Jeżeli chcesz go sprawdzić, odchyl się delikatnie do tyłu. Poczujesz, jak już jest twardy i bardzo mocno zaciśnięty. I teraz delikatnie kręg po kręgu schodzimy w dół. Barki luźno. I tak 8 razy. Fajnie, już jesteś po pierwszym ćwiczeniu, a to dopiero parę sekund. Drugie ćwiczenie to unoszenie bioder. Świetnie. Ułóż się wygodnie na macie, ugnij swoje nogi w kolanach, ramiona wzdłuż swojego ciała. Weź głęboki wdech, wydech i z wydechem unoś kręg po kręgu swoją miednicę, pracując mocno zaciśniętymi pośladkami. No i oczywiście w tym ćwiczeniu będziemy czuły uda, więc weź głęboki wdech, wydech, jeszcze raz wdech i z wydechem kręg po kręgu, nie odpuszczając, cały czas czując, jak masz zaciśnięte pośladki oraz swój brzuch, odłóż swoje biodra, miednicę i pośladki na miejsce. Dobrze, znowu idziemy w górę, czyli chcę bardzo mocno zacisnąć pośladki, bardzo mocno zaktywować swój brzuch i kręg po kręgu wyjdę w górę. Najpierw idzie broda do mostka, luźno barki, luźno barki i wychodzimy w górę. Świetnie, już mamy 3 ćwiczenia, a tu nawet nie minęły 2 minuty. Rewelacja! Następne moje ćwiczenie to koci grzbiet. Ok, uklęknij na czworaka. Dłonie pod pachami, pod barkami, kolana pod biodrami. Wyciągnij swój brzuch jak najmocniej, podwijając miednicę i wyciągnij kręgosłup ku górze. Możesz nawet delikatnie chować swoją głowę pomiędzy barki. Weź głęboki wdech, wydech. I z wydechem wracamy do pozycji wyjściowej. I taki koci grzbiet proponuję Ci zrobić przynajmniej 8, 10, a nawet do 12 powtórzeń. Jeszcze raz mocno podwiń swoją miednicę, schowaj głowę pomiędzy barki i spróbuj jak najmocniej wyciągnąć się Super. I wracamy. Nie zapominaj o oddychaniu, jest to niesamowicie ważne. Dodatkowym ćwiczeniem do kociego grzbietu proponuję Ci zrobić tak zwaną beczkę, czyli w momencie, kiedy jesteś już w pozycji na czworaka, weź głęboki wdech, wydech i znowu wdech, wyciągnij się jak do kociego grzbietu, wyjdź w bok, w dół, w bok i w górę. To są takie wielkie, bardzo przyjemne koła, które robisz swoim kręgosłupem, a Twoja miednica Ci w tym pomaga. I też 8-10 przynajmniej razy na jedną stronę. Świetnie. Chciałabym, żebyś wrócił do pozycji leżącej na swojej macie i zrobimy skręty tułowia. Skręty tułowia rób bardzo ostrożnie, pomału, nie śpiesz się i na tyle, na ile możesz. Wow! Niecałe 10 minut? Fu, 5! A my jeszcze mamy kupę czasu. My mamy mnóstwo czasu, ale to miało być tylko ćwiczenia na jeden dzień i tylko 3. Super, więc wracamy znowu poprzez rolowanie na matę. Jedna noga jest ugięta w kolanie, druga ugięta noga, kładziemy piętę po zewnętrznej stronie, łapiemy przeciwną ręką nasze kolano. Ręka od strony ugiętego kolana wspiera nas i idziemy w przeciwnym kierunku, ciągnąc nasze kolano ku ziemi, ku podłodze. To, co ma. <laughs> Ok, i zmiana. Znowu. Ja mam lewe kolano, kładę swoją lewą piętę na prawe ugięte kolanko i teraz prawa ręka łapie lewe kolano i idę w stronę mojej przeciwnej ręki do kolana. Możesz też spróbować wyprostować tą nogę i przeciągnąć troszeczkę mocniej, ale myślę, że taka trudniejsza wersja, ponieważ ta wersja wymaga od Ciebie pewnego balansu. Tutaj jest wersja dla odważnych, tutaj jest wersja dla tych, którzy chcą troszeczkę bardziej, ale też oczywiście na tyle, na ile możesz, bo tutaj pracują bardzo poprzeczne mięśnie brzucha, żebyś nie upadł. Więc jeżeli jest to dla Ciebie za trudne albo po prostu nie jesteś w stanie jeszcze tego zrobić, proponuję wyciągnąć swoją nogę. Okay. I znowu hop.
Ciągnąć jak najmocniej kolana do góry. Ok? Świetnie. Na tym kończymy nasze wyzwanie 5-minutowe. I oczywiście wstajemy poprzez rolowanie i aktywację brzucha. Czyli mocno zaciśnij pośladki, luźno barki i kręg po kręgu wychodzimy w górę. Świetnie, dzięki. Widzimy się na następnym filmiku. 7 dni, 3 ćwiczenia. Nic prostszego. Zapraszam. Cześć.